Ja mam takie pytanie, jestem takim przedsiębiorcą, przychodzę i na co teraz mogę dostać pieniądze?
Nie polecamy jak gdyby podejścia takiego, że jest dotacja do wzięcia, zresztą myślę, że dyrektor Michalski to potwierdzi, przy systemach dotacyjnych, gdzie przedsiębiorcy mogli składać dotacje tylko po to, żeby zrobić inwestycję, która będzie dofinansowana z dotacji, robiąc coś, co tak naprawdę okaże się za rok czy dwa im niepotrzebne w prowadzonej działalności. Czyli wyjść od siebie, czego potrzebuje, a później my spróbujemy wkomponować to w GSIK. Pierwsze pytanie, gdzie będzie lokalizowana inwestycja i jaki będzie miała charakter? Czy będzie to na przykład budowa mieszkań na sprzedaż, czyli typowa deweloperka, która nie kwalifikuje się, jeżeli budujemy od podstaw mieszkania na sprzedaż, czy będzie to adoptowanie bieżących, istniejących budynków na jakieś potrzeby inwestycyjne. Jeżeli tak, mamy już pewne elementy Jessiki spełnione. Pytanie, jakie możemy wkomponować w to elementy społeczne, czyli co w wyniku realizacji inwestycji zyskają mieszkańcy miasta, na którym terenie jest realizowana inwestycja.
Czy jeżeli w tym domu zbuduję przedszkole, jeden z lokali zostanie zrobiony na przedszkole, to panie dyrektorze spełnił już ten cel społeczny, czy nie?
Znaczy, myślę, że tak, że takie funkcje związane z jakby, gdzie możemy pokazać, że tak naprawdę ta inwestycja oprócz samej komercji wnosi jakiś element rozwiązania problemu natury społecznej, natury, nie wiem, nawet komunalnej, tak, czyli jakiegoś problemu związanego z infrastrukturą, która tam się znajduje, jest infrastrukturą powszechnie dostępną, tak, jakby podnosi rating, podnosi jakość tego projektu z jessicowego punktu widzenia, bo mamy inną perspektywę, tak? Szukamy projektów komercyjnych, które mają zdolność do samofinansowania się, które przy okazji załatwiają jakiś ważny problem dla lokalnej społeczności.
Czyli jeżeli to będą na przykład lofty w dawnym budynku pofabrycznym, nie wiem, przedwojennym, objętym, jeszcze nie daj Boże, ochroną konserwatora zabytków, z przedszkolem, no to już w tym momencie możemy rozmawiać. I jaki jeszcze warunek tego programu?
To jest piękny projekt Jessicowy. Gdzieś pan słyszał o takim projekcie, tak? Czy? Bo to jest bardzo ładny
Nie, właśnie.
Urodził się pomysł.
projekt. To jest bardzo ładny projekt Jessicowy, lofty, czyli spełniamy tą część mieszkalnictwa, kategorię interwencji i rewitalizacja, czyli jakby dostosowanie dla potrzeb społecznych, czyli część przedszkolna.
Dobra, zgłaszam się do Silesii po teren postoczniowy. Dobrze, ale co musi być jeszcze, bo jeszcze jest jeden warunek spełniony, żeby generalnie, żebym mógł do Państwa przyjść i w ogóle rozmawiać. No już mam ten budynek, od Silesii kupiłem, będzie przedszkole, ale ten dokument, który jest opracowany przez samorząd, albo nieopracowany, albo ma dziurę i mnie tam nie ma.
Znaczy to sprawdzamy jak gdyby w trakcie. Może to sprawdzić wnioskodawca samemu, czy jego projekt jest na terenie zdegradowanym, czy też na terenie wpisanym do LPR-u, czyli czy spełniony jest wymóg jakby formalny kwalifikowalności do Jessiki, ale nie jest to bezwzględnie wymagane, dlatego że jeżeli jest wola miasta na wpisanie takiego projektu, projekt może być przygotowany, może być oceniany w banku i będziemy czekali na wpisanie projektu do LPR-u. Tak? On nie musi być sensu stricte wpisany do LPR-u w momencie składania. Czyli zyskujemy kilka miesięcy, czyli okres, kiedy byśmy czekali na wpisanie go do LPR-u, może być przeznaczony na ocenę formalną i merytoryczną banku. Dany projekt i dany wnioskodawca, no musimy mieć wnioskodawcę, który funkcjonuje na rynku, tak? To nie może być firma, która dopiero będzie założona, bo nie mamy wnioskodawcy. Musi być spółka, działalność gospodarcza, spółka samorządu. Forma prowadzenia działalności gospodarczej jest tutaj dowolna.
Ale co ważne, musi być na terenie miejskim, jak już się dowiedziałem, czyli nie może być jakimś przysiłkiem.
Tak, sama idea to jest, niestety tak, to musi być miasto.
To znaczy beneficjent może być nawet na terenie wiejskim zarejestrowany, tak?
Inwestycja, tak?
Natomiast miejsce realizacji inwestycji, teren miejski wpisany do LPR-u. No i co najważniejsze, projekt musi posiadać zdolność, czy wnioskodawca musi posiadać zdolność kredytową, czyli musi mieć zdolność do spłaty zaciągniętych zobowiązań, w tym przypadku mniejszych niż komercyjnych, ale one muszą funkcjonować i projekt powinien generować dochód, czyli pozwolić z dochodu, który osiągnie po odjęciu kosztów, na spłatę zaciągniętego zobowiązania w formie pożyczki.
Ja przepraszam, tu brakuje tak naprawdę teraz slajdu, który pan Andrzej pokazywał, czyli tak naprawdę jaka jest różnica pomiędzy oprocentowaniem, czy różnica jaka jest w odsetkach, tak? Bo my cały czas mówimy tutaj o oprocentowaniu, natomiast nie mówimy, powinniśmy wprost powiedzieć tak naprawdę na jaką różnicę w kosztach odsetkowych to się przekłada. Jeżeli Państwo, bo to mówię, kredyt mieszkaniowy raczej brała większość z nas, stety czy niestety, <laughs> więc jak Państwo widzą, tak przy kredytach wieloletnich, tak, czy w Jessice mówimy tutaj o horyzoncie czasowym 15-letnim, gdy zobaczymy, jak spłacamy na przykład swój kredyt hipoteczny i w pierwszych, nie wiem, powiedzmy 5 latach, zobaczymy, że kwota kapitału jest relatywnie strasznie niska w tej racie. Większość to są odsetki. Więc tak naprawdę, jeżeli tak samo podejdziemy właśnie do tego biznesu i się okaże, że my możemy zmniejszyć tym instrumentem o połowę płacone odsetki przez właśnie do banku przez te 15 lat, to dopiero tak naprawdę widzimy wartość tego instrumentu.
Dobrze, ale jest też tak, prawda taka, że jak przychodzę budować te lofty, już wiem, że uda się, bo mam przedszkole, radni mi wpiszą do tego planu rozwoju lokalnego, bo jest dziura akurat, bo nikt nie myślał, że upadnie stocznia, tak, czyli nie jest objęte planem rozwoju lokalnego, ale moja księgowa obawia się, bo jak słyszy słowo projekt, to jej się włosy na głowie jeżą, czyli może przyjść wtedy jeszcze nabyć jakieś kompetencje.
Znaczy kompetencje kompetencjami, ale myślę, że przede wszystkim trzeba skalkulować sobie swój biznes, tak?
Do pana Andrzeja.
No tak w rzeczywistości podchodząc do Jessiki, mówimy o sferze społecznej, która się wiąże z tą częścią komercyjną. Najlepszą opcją jest zrobienie sobie takiego wstępnej kalkulacji kosztów i przede wszystkim przychodów, tak? Jeżeli mówimy o tym przedszkolu na przykład, tak? W tym momencie podamy przykład przedszkola, no to w tym momencie musimy zobaczyć, po pierwsze sobie zinwentaryzować koszty, jakie załóżmy czekają nas inwestycyjne do tego, dodatkowo skosztoryzować wyposażenie tego lokalu i wtedy tak w rzeczywistości dopiero przechodzimy do analizy przychodów i kosztów później z działalności. I to jest bardzo prosto do zrobienia. My często mamy takie sytuacje, że wystarczy naprawdę niedużo czasu poświęcić, wstępnie to przekalkulować, czy ten biznes się opłaca, tak? I czy ta część komercyjna będzie spłacała tą część Jessicową. Ja tu dzisiaj tak usłyszałem w przerwie też takie zdanie właśnie, że te warunki, które przedstawiłem w tej prezentacji, one też rzeczywiście pokazały dobitnie, w jaki sposób ta Jessica, jakie ma korzyści. No szkoda, że jakby powiedzieć, nie każdy może taki projekt Jessicowy realizować. Ja mając swój biznes, na pewno bym go realizował z Jessiki i to bezwzględnie można powiedzieć.
Ale też w ramach projektu 4x4 realizowanego przez pana firmę można nabyć umiejętności i wiedzę z zakresu właśnie jak wykorzystać te pieniądze, czyli mój pomysł, zanim się przyjdzie nawet do banku, ale też można przekonać księgową, że to nie jest takie straszne.
No to znaczy tak, no już chyba lepszej sytuacji nie może być. Tak, mamy Jessicę, mamy pieniądze, tak, 142 miliony w województwie. Dwa, dajemy przedsiębiorcom bezpłatne szkolenia, tak, czyli wyszkalamy ich po to, żeby mogli do tego, żeby te analizy robili sobie kosztów, korzyści, żeby się wpisali do tych lokalnych planów rewitalizacji, tak. W rzeczywistości pokazujemy im proces budowlany i tak w rzeczywistości jedynym wkładem przedsiębiorcy jest tylko to, że on uczestniczy w tym szkoleniu. No to przepraszam więcej. Co my jeszcze więcej możemy dodać województwu? Dajemy teraz promocję tego dodatkowego produktu, więc ci, co są przedsiębiorczy, na pewno po prostu z tego skorzystają. Myślę, że sygnał pójdzie w rynek taki po dzisiejszej konferencji na pewno, że warto. I ci, którzy się zastanowią, będą chcieli realizować swoje projekty, na pewno sobie w tym momencie zanalizują koszty i korzyści tego przedsięwzięcia.
Właśnie mam pytanie, panie dyrektorze, jak z tą promocją, bo wiemy, że czasem ciężko jest przekonać przedsiębiorcę, że może zrobić dobry biznes, bo on tego nie czuje. A szczególnie jak dotyczy to pieniędzy publicznych, bo to zawsze dużo kontroli przyjdzie i już ma obawy.
Tą promocję to zaczęliśmy bardzo wcześnie w zasadzie, bo pamiętam, taką konferencję zrobiliśmy podobną jak ta, myślę, to był jakiś 2009 rok, kiedy w zasadzie nikt dokładnie nie był w stanie podać parametrów, jak te inicjatywy i Jessica, i Jeremy będą funkcjonować. I rzeczywiście przyszło wtedy wielu przedsiębiorców, którzy tacy byli trochę, no jak to tyle nas tu zapraszacie, a nie podajecie, za ile te pieniądze są w ogóle i na jaki procent.
Nie byliśmy w stanie podać, na jaki procent będzie. Dzisiaj to już jest powszechnie wiadome. No wiadomo, no potrzebne są tego typu przedsięwzięcia jak ten projekt. Potrzebny jest wysiłek ze strony i naszej jako urzędu i oczywiście Funduszu Rozwoju Obszarów Miejskich, aby wytłumaczyć, że no nie taki, że nie są takie straszne, tak, że spokojnie można uzyskać tańsze pieniądze, że te bariery, które nawet ta tabela, którą tutaj w prezentacji pana Andrzeja Najdy była, mocne i słabe strony Jessiki, tam była lista rzeczy, które są takimi barierami, że są to rzeczy, które tak naprawdę, z którymi można sobie poradzić i ta kwota, którą się dostaje tak naprawdę w prezencie, która jest tak naprawdę, można powiedzieć, takim ukrytym grantem, ukrytą dotacją, ponieważ jeżeli ja realizuję inwestycje za kilkanaście milionów i płacę o milion mniej niż na rynku bym zapłacił, biorąc kredyt, to ja dostaję tak naprawdę milionową dotację, że to się po prostu opłaca, tak? To jest po prostu jakiś tam procent inwestycji, kilka, może nawet czasem 10%, tak? Które ja dostaję w prezencie.
Ja też rozumiem, że ten mariaż sektora bankowego i Urzędu Marszałkowskiego to jest tak naprawdę dopiero początek przed przyszłym okresem programowania. Bo rozumiem, że w tej chwili też patrząc na to, co nawet w cudzysłowie rozdaje Wojewódzki Urząd Pracy na wsparcie rozwoju przedsiębiorczości, to również zaczynają być kredyty, a nie dotacje. Rozumiem, że to jest dopiero początek, preludium tego, co będziemy mieli w nowym okresie programowania.
Tak Komisja Europejska nas tutaj przygotowuje pod nowy okres programowania. My jesteśmy jednym z nielicznych polskich województw, które, mówię do swojej prezentacji, tak, zdecydowaliśmy się na te dwie inicjatywy, wdrażamy je. Większość województw postanowiła pójść troszkę łatwiejszą drogą i rozdawać wszystkie środki w formie dotacji zarówno dla przedsiębiorców, jak i jeśli chodzi o obszary miejskie i rewitalizację. I to jest przygotowanie na to, co się dzieje z Europejskim Funduszem Społecznym i z Wojewódzkim Urzędem i cała ten nowy produkt finansowy, który pojawia się w tej chwili w wojewódzkich urzędach pracy, jest tak naprawdę preludium, przygotowaniem pod kolejną perspektywę, gdzie w zasadzie ogromna część pomocy unijnej tak w tej formie będzie dostępna.
Inne województwa liczą, że nic się nie stanie.
Znaczy inne województwa myślę, że stwierdziły, że tak powiem na maksa wykorzystamy póki można dotacje, a jak przyjdą te zwrotne, to będziemy się męczyć. My sobie przyjęliśmy troszkę inną strategię. Owszem, z niedużymi kwotami jakimiś, może nie będziemy od razu tak przeznaczać jakichś ogromnych mega kwot na instrumenty odnawialne, ale musimy to przećwiczyć, musimy te kanały dystrybucyjne dla tego systemu zwrotnego zbudować. No i dzisiaj W ten sposób powstał ten mariaż, jak pan to nazwał, samorządów z bankowcami, <laughs> tak, i w ten sposób no, budujemy system, który no, jest, już istnieje w Zachodniopomorskim, istnieje w Pomorskim, ale pojedzie pan do innych województw i już tego systemu tam nie ma, tak?
Mam jeszcze pytanie, bo wielokrotnie przedsiębiorcy mówią, że ocena projektu to jest niesamowicie długi czas i zawsze konkurs na projekt jest nie wtedy, kiedy oni mają biznes do zrobienia. A mam pytanie do bankowców, ile trwa ocena, jeżeli przychodzę z pomysłem i zaczynam kreować pomysł do czasu, kiedy dostanę pieniądze?
Jeżeli jest rzeczywiście dobrze zrobiony już biznesplan, wszystkie dokumenty przygotowane, zgromadzone, zebrane, złożone, zarejestrowany jest wniosek w naszym centrum korporacyjnym, to ta ocena jest niezwykle krótka, ponieważ może trwać do 30 dni roboczych. Natomiast zwykle tak się nie dzieje. Niestety na etapie analizy finansowej konieczne są dodatkowe wyjaśnienia, przygotowanie dodatkowych dokumentów. Dotyczą one nie tylko struktury finansowania, studium wykonalności, ale również przedmiotu zabezpieczenia. Są to wielodniowe, miesięczne nawet negocjacje. Również tutaj rozpoczynają się negocjacje inwestora prywatnego z inwestorem publicznym, ażeby ten aspekt społeczny bardzo uwidocznić. Tak więc taka ocena projektu może trwać nawet do pół roku. Natomiast nie możemy tego stwierdzić na podstawie województwa zachodniopomorskiego, natomiast mamy już pierwsze wnioski złożone w województwie śląskim, gdzie ogłosiliśmy konkurs 5 grudnia 2011 roku i w tym momencie już kończy się ocena finansowa i najprawdopodobniej jeszcze w lutym zostaną podpisane pierwsze umowy inwestycyjne. Tak więc wszystko zależy od sytuacji, od projektu, od skali finansowania, od samej inwestycji, od samego inwestora, od jego sytuacji finansowej, od jego standingu finansowego, także od wielu, wielu czynności. Do każdego projektu podchodzimy bardzo, bardzo indywidualnie.
Ale w momencie, kiedy jest taki projekt realizowany wsparcie, rozumiem, że będzie to szybciej, bo będzie przedsiębiorca też będzie świadomy tego, czego bank może oczekiwać.
Taką mamy nadzieję, dlatego tak zaangażowaliśmy się mocno w projekt 4x4 Biznes i nasz udział w tym projekcie będzie również takim udziałem, przeprowadzeniem klienta przez te wszystkie po prostu, przez zbiór tych wszystkich po prostu dokumentów, które on musi po prostu dostarczyć do banku, żeby ta dokumentacja po prostu była pełna.
Tak naprawdę to jest pewna funkcja, jakby ten, czy czas oceny projektu, to jest tak naprawdę zależy tutaj od jakości właśnie przygotowania dokumentacji. Projekt Jessicowy, który przeszedł tak naprawdę u nas już dwukrotnie ocenę, ponieważ raz był zachodniopomorskiego, który raz był już zamknięty, później na wniosek inwestora był modyfikowany, to tak jak liczyliśmy sobie czas pracy nad tym projektem, to od momentu złożenia czy uzupełnienia dokumentacji, która pozwoliła na rozpoczęcie oceny, to jest około miesiąca do zakończenia, do wydania decyzji przez bank. Ale oczywiście, jak podkreślam, tak, to jest projekt kompletny, tak, czyli wniosek zawiera wszystkie elementy zarówno formalne, jak i merytoryczne.
Czyli patrząc na tempo oceny projektu, to jest to rewelacyjny czas.
No, tempo rewelacyjne, ja może tylko powiem tak dla porównania. W systemie dotacyjnym, jeżeli zgłasza pan projekt, tak, to po pierwsze musi pan go zamknąć w kopercie, tak, później ta koperta wędruje dalej z wydziału do wydziału, później jest ocena całkowita formalna, gdzie może pan tylko otrzymać pismo, później ocena merytoryczna trzech, trzy, czasami czterech paneli, na którym za każdym razem może pan go odrzucić. I po pół roku pan dostaje decyzję, bo to w rzeczywistości, czy pan go realizuje, czy nie. W stosunku do banku procesowaliśmy ten pierwszy projekt i mogę powiedzieć, że podejście banku do weryfikacji tego projektu jest tak na zasadzie partnerstwa. Tak, przychodzi pan jako partner, klient do banku, rozmawia przede wszystkim właśnie z analitykiem i z pracownikami banku, czy to nie, bo nikt nie zamyka tego projektu w kopercie, można przyjść do banku, umówić, uzgodnić, jeżeli na przykład załóżmy projekt na przykład wymaga pewnych modyfikacji finansowych, to te modyfikacje finansowe tu bank ze swojej strony pozwala wprowadzać na bieżąco. Nawet kosztem tego, że jeżeli nie ma pozwolenia na budowę, ten projekt można zgłosić i pozwolenie na budowę później można dostarczyć, tak?
Można warunkować.
Tak, dokładnie. Także jest to różnica między dotacją a tym systemem jest bardzo duża i można powiedzieć, że ja tu uważam, że jak najbardziej na korzyść. Oczywiście są projekty złożone, które są duże, są bardziej złożone, wtedy ta weryfikacja trwa dłużej, ale uważam, że jeżeli chodzi o weryfikację, to jest to zdecydowanie na korzyść, jeżeli chodzi pod kątem Jessica.